Witam was serdecznie, przyjaciele, i chciałem was poinformować, że ja, Bardoszuk, jestem na serwerze Kutasoland. Przy okazji pozdrawiam Wojuj. Wojuj, czy ktoś pamięta Wojuja? Ja pamiętam, Wojuj to jest ten koleś, którym grałem dosyć dawno temu, a ja lecę znaleźć miejsce na M1 z metalu z cyklu naszych eventów na razy 1000, czyli znajdź, rozwal i przejmij. Moi drodzy, jak już będę siedział w środku w bazie, znowu włączę nagrywanie, a wy musicie odgadnąć, gdzie to jest, przejąć i zabrać sobie, nie? Także tymczasem... Halo, halo, moi drodzy, oto pierwsza wskazówka, gdzie jesteśmy. Jak widzicie, zima! A gdzie to jest dokładnie, to już wam nie powiem. Ja już przystępuję do zabudowywania i wkładania rzeczy. Włączę jeszcze raz nagrywanie, jak już wszystko przygotuję. Pamiętajcie, teren się nazywa Znajdź, Przejmij, Zdobył, bo więcej nie wchodzi. A wy zmieńcie to na swój nick, bądź jakieś pozdrowienia. Ja tu se anyway, kurwa, zrobię set home'a i wrócę następnym razem i zobaczę, czy ktoś znalazł, czy nie. A co będzie do znalezienia, to zobaczycie zaraz. No dobra, moi drodzy, ja już tutaj, to wygląda tak, kurwa, szafki beznadziejnie, ale zobaczcie sobie, odkładam to, co będzie można wygrać, co jest do wygrania. Ja wiem, że to jest niewiele na tym serwerze, ale uwierzcie mi, że się przyda. Kurwa, <laughs> jaki debil jestem, wyjebałem plecak. No dobra, co tu jest jeszcze? No tu tamtego nawet nie będę podnosił, bo to jest raczej takie nieważne. A wy pamiętajcie, że do kupienia są kity i zaraz wam pokażę jakie. O, ruskie, kurwa, chyba, a nie, to po polsku ktoś, znaczy <clears throat> Polak po rusku coś mówi. Ja odkładam tutaj to, co tutaj jest, proszę bardzo, to odłożę, to, no na chuj mnie to, a może komuś się przyda, może nie. I jakie ja tu jeszcze mam kity, zobaczę sobie, bo ja nie mam pojęcia, nie pamiętam jakie. Kto nie wie, kto ja jestem, to ja jestem Bardoszuk, ale na pewno to już wiecie i tak tam jest VIP, VIP Master Blue, VIPa to już teraz wziąłem i Master VIP. Dobra, zobaczmy sobie, co daje nam kit Master VIP. Ten Blue też wezmę, bo to jednak kurde, o kurwa, no trochę daje, jak widzicie, się wysypało troszeczkę i co on daje? 60 ceczek, czyli tak, czyli w dzisiejszym jak evencie, o tak opowiedzmy sobie, będzie do wygrania 80 cek i 50 deto, ale kurwa, ja chyba mam jeszcze kit deto, zaraz zobaczę, to też dorzucę, bo żadnego innego już chyba nie mam. Zaraz zobaczymy kit deto. No tak, to jeszcze 10 tych detonatorków dorzucam, to jest tak, 80 C4 i 60 deto i reszta tych główienek. No i teraz bierzemy kit Master VIP Blue i to jest kit Master VIP Blue i z tego co pamiętam, to on dawał właśnie w chuj, naprawdę ludzie, w chuj niebieskiego. I ja wiem, że to się przyda komuś na pewno, jak ktoś buduje bazę, bo na ten serwerze to trzeba naprawdę to dobrze zabezpieczyć, bo ja dzisiaj mam zamiar tutaj wieczorem wpaść i sobie troszeczkę porozwalać i tak dalej. No i póki co, kurde, a czekajcie, czy jest, nie wiem, czy jest Kenzo w grze, ale chyba go nie ma, jakby był, to może by jeszcze tutaj dowalił, chyba że już to może wystarczy, zaraz zobaczymy jeszcze, jakie kity mogę wziąć i co jakiś czas. Kurwa, no co trochę sekund tamto, także... No dobra, no to będzie tyle, także moi drodzy, pamiętajcie, wbijajcie na nasze serwery Kutasoland razy 1000 z kitami, ze wszystkim oraz na serwer Old Style razy 3 bez żadnych kitów. I jeszcze jedna rzecz, jest u nas nowość, wpisuje się rank i tam macie ranking zabójców i to akurat działa na obydwu serwerach, moi drodzy, na obydwu serwerach. Także zapraszamy serdecznie i co, kurwa, szukajcie, nie, zobaczcie. A co to zostawię? To jest jakieś... What? A nie, tu jeszcze jest jakieś te niebieskie. Co tu jest jeszcze? Tego niebieskiego też wam dorzucę, a wy, moi drodzy, już możecie ruszać. I do zobaczenia na naszym serwerze. Hej!